Czemu wy tak piszecie? TikTok Pateca, TikTok Pateca, Sylwek. Obejrzyj TikTok Pateca, Sylwek. No obejrzyj TikTok Pateca, no dobrze, Sylwek ogląda. Patec. No i co tam? Pewnie nic nie ma ciekawego, nie? Ale obejrzyj Sylwek.
Słuchajcie, koniec sezonu drugiego ekipy, idziemy na melanż! Nie idziemy z tobą na melanż.
A, to jest z hinduskich, kurwa, to jest zajebiste. Teraz na pewno będą biegli obok niego. <laughs> To jest z hinduskich TikToków. Hinduskie TikToki są zajebiste. <laughs> Yeah! Nie, kurwa, jednak jadę do tych Indii, nie? Bo to jest zbyt piękne. To jest, kurwa, zbyt piękne. Ja ostatnio polubiłem takiego TikToka hinduskiego. Długa historia, panie kolego. O, jest, jest, jest.
Bhai, लड़ाई हो गई भाई।
Biją się tam, chodź pomóc. Nie no, chuj, dobra, jebać. W Polsce nie robię teamu. Ja spierdalam do tych Indii. Muszę zobaczyć, jak ta sytuacja covidowa i...